Cześć wszystkim, uroki zimnego maja dają mi się wyznaki, stąd muszę cicho mówić, mam zapalenie gardła. Ja jestem Grzesiek i to jest vlog mój Cube. Jest taka opowieść, kiedyś ją czytałem, skąd się wzięła taka strategia wysokiej ceny. Mianowicie według tej opowieści właściciele jakiegoś sklepu chcieli gdzieś wyjechać na kilka dni. Mieli, mieli bodajże jakieś doniczki kupione i spróbowali je sprzedać i to się nie udawało, więc zaczęli obniżać ich cenę i w końcu wychodziło im o to, tylko żeby je sprzedać. No ale wyjeżdżali, jak już powiedziałem i zatrudnili jakąś dziewczynę. I ta dziewczyna sprzątając w sklepie, jak już właściciele pojechali, niechcący tą cenę gdzieś tam zmiotła i ponieważ nie wiedziała, ile to kosztuje, no to uznała tak, jak uznała i tam napisała jakąś abstrakcyjną cenę, bardzo wysoką. I kiedy gospodarze wrócili, to bardzo się zdziwili, że tych doniczek nie ma. Pierwotnie myśleli, że one się po prostu tej dziewczynie potłukły i nawet chcieli ją zwolnić, oczywiście, tam zrugać odpowiednio. Ale okazało się, że dziewczyna powiedziała, że one wszystkie poszły. I oni byli bardzo zdziwieni, co się stało. Co nowe wyjaśniła, że no po prostu dała jakąś tam wysoką cenę, taką, jaką uznała, no bo tak jej się wydawało. No i okazało się właśnie, że za tą wysoką cenę poszły. I ta historia pokazuje, ona, ja ją, pamiętam na studiach, jak miałem zajęcia z psychologii ją nam pokazywano, że my mierzymy wartość rzeczy po jej cenie. I tutaj ja od razu wtrącę też moje elementy mojego wykształcenia, jak zapewne wiecie, ja zajmuję się między innymi filozofią. I cena ma wyrażać pewną wartość rzeczy, ale wartość to jest coś, co ma w gruncie rzeczy charakter subiektywny. Wartość pierwotnie zresztą, to słowo miało charakter czysto ekonomiczny, wyrażało pewną cenę, natomiast z biegiem czasu zaczęła też oznaczać pewne dobra abstrakcyjne, tak jak na przykład zdrowie, rodzina, nie wiem, poczucie własnej wartości, właśnie duma, godność itd., itd. Druga rzecz, o której musimy pamiętać, jeżeli myślimy o wartości jakiejś rzeczy, to to, że wartość zawsze jest zawsze skojarzona z jakąś potrzebą człowieka. Wartościowe są dla nas te rzeczy, które zaspokajają nasze potrzeby. Człowiek ma na przykład bardzo wysoką potrzebę bycia zdrowym. Ja już jestem w takim wieku, gdzie ta potrzeba staje się rzeczą dosyć cenioną. Stąd bardzo cenimy, jesteśmy w stanie bardzo dużo też wydać na przykład na ochronę zdrowia czy na to, żeby poprawić stan swojego zdrowia. Więc coś jest dla mnie cennego, jeśli zaspokaja moje potrzeby. Jeśli inni ludzie spółdzielą ze mną te potrzeby I to, że ta rzecz zaspokaja te potrzeby, no to cenność takiej rzeczy, oczywiście, czyli jej wartość, będzie rosnąć. I to łączy się z pewnymi strategiami sprzedażowymi, które moim zdaniem firmy mogą podejmować. Pierwsza strategia jest prosta: stwórzmy produkt, który zaspokaja pewną potrzebę i sprzedawajmy go. Aby jak najbardziej dotrzeć do klienta, no to obniżymy tę cenę po to, żeby on był zadowolony i tym bardziej łaskawie patrzył na nasz produkt. I tania kostka budżetowa doskonale spełnia tę funkcję zaspokajania potrzeby posiadania kostki. Ale Oprócz tego możemy jednak nakierować naszą strategię sprzedażową na jeszcze jedną rzecz, mianowicie w człowieku jest taka bardzo silna potrzeba pewnego prestiżu. I wobec tego możemy też stworzyć taki produkt, który oprócz tego, że zaspokaja taką podstawę, potrzebę podstawową, zaspokaja też tą potrzebę drugą, czyli taką pewnego prestiżu. I moim zdaniem firma GAN świadomie od wielu lat. Podejmuje właśnie taką strategię. Ja to obserwuję mniej więcej od 2015 roku, chociaż nie, nie, nie sprawdzałem dokładnie, jak to było, kiedy GAN podjął współpracę z Felixem Zemdeksem. Od tamtego czasu, oprócz tego, że GAN stara się udoskonalić swoją kostkę, która jest specyficzna i już wtedy, w 2014-2015 roku, była za taką chodziła, to oprócz tego właśnie, że GAN u udoskonala swoje kostki, to od tamtego też czasu bardzo silnie winduje ceny kostek. Wychodzi prawdopodobnie z założenia, że lepiej sprzedać mniej, ale z bardzo wysoką marżą, niż dużo, ale z niską marżą i zarobić mniej. A w tym wypadku, jeżeli sprzedamy niedużo, ale z wysoką marżą, zarobić więcej. Ale i tutaj właśnie, ponieważ podjęli współpracę z Feliksem Zendeksem, to świadomie zaczęli też dążyć do tego, żeby, pres, żeby z ich produktami łączył się pewien prestiż. Stąd też zauważmy, że GRAN oprócz Feliksa Zendeksa też współpracuje na przykład z Maxem Parkiem, Mac braciami chyba Wejerami, na przykład Corneliusem Dickmanem i wielu innymi czołowymi speedcuberami. I teraz, jeżeli przeciętny speedcuber chce kupić kostkę, no to dołącza się niejako do tych ludzi, którzy używają tego bardzo wysokiej jakości sprzętu. I, a nóż widelec przeciętny speedcuber będzie tak dobry jak oni. Problem więc, jaki wielu speedcuberów ma z Ganem X, jest taki, że jest to kostka bardzo droga. Jest to aktualnie najdroższa fabrycznie robiona kostka 3 na 3 Ich poprzednie kostki Gana też uchodziły właśnie za te najdroższe. Tutaj blisko o połowę droższa od tych od moju kostek. I to wzbudza dużo hejtu też. Wiele osób mówi, że ta kostka jest niewarta swojej ceny, że jej osiągnięcia są przeciętne. Jest krótko mówiąc, przereklamowana. Mamy więc taką sytuację, że GAN próbuje dać produkt, który ma uchodzić za prestiżowy, no i to wzbudza duże emocji. Co zresztą znowu jest kolejny element bardzo ciekawy z tej strategii wysokiej ceny, bo to ma wzbudzać emocje. No, wiele osób z, tej, z powodu tej ceny nie kupi produktu, ale wiele osób kupi właśnie dlatego, że dołącza do tej prestiżowości. Prestiż łączy się z pewnym wyróżnieniem. I ja mam problem z gadem taki, że Trudno mi odpowiedzieć na pytanie, czy to rzeczywiście jest warte. Ja osobiście lubię tę kostkę, tego Gana X. Fajnie mi się na niej układa, Feeling mi się podoba, ale ja bym nie powiedział, że to jest najlepsza kostka na świecie. Ona jest rzeczywiście dobra, specyficzna, ale moje osiągnięcia równie dobre mogą być na kostce za 40 zł, jaką jest, czy tam 45, jaką jest MF3 RS3 bodajże. I na ganie. Kostka jest tak naprawdę rzeczą pewną drugorzędną. Trzeba też oddać sprawiedliwość, że Gan rzeczywiście stara się dopasować do strategii prestiżowości. Pudełko jest teraz już świadomie bardzo mocno zminimalizowane, białe, zresztą nawiązujące do strategii Aplas, której oni po prostu mówiąc krótko, zrzynają pewne strategie. Więc pudełko jest minimalistyczne ładne, tam wszystko jest dopracowane, dopasowane, rzeczywiście kolory na przykład, no bardzo mi się podobają te kolory, no to wszystko jakby współgra, człowiek rzeczywiście ma poczucie dotykania pewnego kawałka. Tyle tylko, że problem jest no właśnie z tym, odpowiedzią na to pytanie, nie? Czy to jest warte tej ceny? No na to pytanie każdy z nas musi sam sobie odpowiedzieć i ja na nie też nie odpowiem świadomie, Dlatego, że to, co człowiek kupuje też wraz z kostką, to jest jej pewien feeling. Feeling jest rzeczą subiektywną, czymś, co jest dopasowane do nas, co wynika z różnych też naszych charakterystyk. I e, czy jesteśmy gotowi zapłacić za ten feeling 200, 250 czy 300 zł, czy też nie? No to właśnie każdy sobie sam odpowiada na to pytanie. To wszystko z mojej strony. Głos naprawdę nie jest specjalny, trudno mi się mówi. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i na razie.